Siema. Właśnie sobie, kurde, pożarłem w końcu, zjadłem normalny obiad tutejszego, kurde, śledzika szwedzkiego. Bardzo dobry. Pierwszy raz zjadłem w panierce śledzia. Tam na Instagramie dodałem zdjęcie, bo zeżarłem i nie mam jak nagrać, bo se nie chciałem mi się nagrywać, jak jadłem. Pojadłem, odpocząłem, mówię, coś nagram sobie delikatnie. Kurde, wyszło mi w sumie za taki obiad osiemnaście złotych, nie? osiemnaście złotych. czterdzieści pięć koron szwedzkich. No kurde, no przecież w Polsce to, w Polsce to by, bym tyle zapłacił, kurde, za ten, za samą rybę, nie? A to jeszcze były jakieś ziemniaczki takie malutkie, fajne. Dobre, dobre, dobra dawka. Akurat taka, kurde, y, zapychająca, że się nie chce po tym jeść, a, a się można ruszać, nie? Zajebiste właśnie, ja lubię takie posiłki, są zajebiste. Normalnie teraz bym mógł, kurde, gdybym był wyspany, to bym normalnie teraz mógł, nie wiem, coś iść gdzieś, czy coś, kurde, cokolwiek, nie? Poważnie. Ja nawet w Polsce się przełamuję, nieraz się tak dużo nawpierdalam i byleby, byleby nie iść, nie położyć się spać. Bo jak ja się położę, to od razu jest kapa. Muszę od razu zjeść, żeby tam nie doszło do bebecha. I muszę od razu iść i, i, i ten, i coś robić, wtedy mi to od razu spala, nie? A tak to jak się położę, to, to masakra, nie? To leżę jak ta stonka dwie godziny i nie mogę potem wstać. Chyba się mi się chce lać, nie? Taki, tuż, taki już mam, kurwa, swój organizm. Ale już go obczaiłem i mówię, nie. Nie, kurwa, wstaję, idę, bo będziesz potem, kurwa, leżał. Dobra, skończę pierdolić, pokażę wam, gdzie jest. No tutaj sobie, kurwa, była, kurwa, Makło... Mogłem nakręcić film Makłowicza, kurde, zapomniałem, że rybę gotuję. A jednak, kurde, tego. Instynkt żarcia ryby był, kurwa, mocniejszy. I wol wolałem, kurwa, żreć rybę. No, a tak tu jest taki parking. Tu jest w ogóle park, wszędzie, kurwa, masz na rowerze jeździć. Tutaj też jest u góry ścieżka rowerowa. Tam nawet, kurwa, rower leży. Tutaj Heniek, kurwa, się... Heniek tutaj zostawił rower i poszedł w browary z wikingami, kurde, nie? No, a tak to taka, taka miejscówka, nie? Fajna, fajna. Tylko nie ma sezonu, tu jest dopiero... Dopiero tutaj śnieg stopniał w ogóle, nie? Śnieg w ogóle tutaj stopniał, bo widziałem, jak byłem pod tą firmą Volvo tutaj w tym Baras, to się nazywa miejscowość Baras. Szwecja. Tutaj za tym Waksao, czy to Waksao, nie wiem, jak to się mu wypowiada dokładnie tą, tą nazwę. No, ale ten, ale, ale, ale Ale jakoś tak. No i ten. I, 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 i... To tam normalnie po tym Volvo było, jak odgarniają śnieg, jak odgarniają tymi koparami, to są takie wielkie góry piachu, znaczy śniegu, nie? Tam jeszcze było nieroztopione, nie? To musiał niedawno spaść. Zresztą nawet widać w sumie, nie? Zobaczcie. Że ta trawa jeszcze jest taka powalona, nie? Po śniegu. To, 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 to. O, przepraszam. Musiał niedawno stopnieć, nie? Śnieg. Dobrze, że akurat stopniał, bo jakby tu była zima, to bym musiał zakładać łańcuchy na opony, nie? A jeszcze tego nie robiłem, to pewnie mi się z tym pierdzielił, kurde, z dwie godziny na takim zimnie. No, tak by, mogłoby tak być. No, ale ogólnie przyjechałem o trzeciej. Miałem wam nagrywać parking, ale już nie nagrywałem. Przyjechałem sobie o trzeciej, wstałem sobie w pół do ósmej bez budzika, nie? Bez budzika wstałem w pół do ósmej. Od razu napisałem do spedytora, że już jestem kurwa aktywny, no i kazał mi się iść rozładować. Rozładowałem się szybciutko, cyk pyk. Zdążę sobie wbić kawkę. Na spokojnie. Czekałem akurat, aż mnie wez, wez, wezwą do tego, bo oni chyba dopiero tam wpuszczali chyba od dziesiątej chyba, nie? Czy od dziewiątej? Zresztą w sumie nawet nie wiem, która to była godzina. Ale na pewno po dziewiątej grubo wjechałem na ten, tak chyba z dwadzieścia to cztery, dwadzieścia czterdzieści po coś takiego. No i ten, i tylko spałem cztery godziny i właśnie byłem w Lidlu. Myślałem, że to będzie w chuj drogo, nie? A tutaj kurwa parę groszy drożej. Wszędzie to samo jest, kurde, praktycznie, nie? W całej Europie będzie to samo. Ale w sumie spoko, nie? Właśnie miałem robić tego Uniboxa tego. Uniboxa tego, tego żarcia, ale to potem zrobię, bo kupiłem, kurwa, zajebisty chleb waza w ogóle taki wielki. I ciekawe, czy będzie dobry, nie? Bo go dużo kupiłem, bo tak będę musiał go zjeść, nie? Bo ja nie wyrzucę, bo ja nie marnuję żarcia, nie? Jestem wszystko żerny. Ale tak ogólnie, nie to, że jem coś na chama, tylko po prostu wszystko żerny jestem. Tak jak mój brat. Mój brat też jest wszystko, kurwa, żerny. Jeszcze powiem, a pewnie, kurwa, ściemnia, nie? Ale ja to wiem po moim bracie, a brat po mnie wie, że my jesteśmy wszystko. Ja nic, nie ma czegoś takiego, co nie lubię, nie? Nie, raz się zatrułem pieczonkami, kurde, i mnie tak, kurde, y, biegu, y, obstrukcję miałem, o, żeby nie powiedzieć, kurde, brzydko. Obstrukcję miałem, tak, i żygałem i miałem, kurde, obstrukcję, znaczy, no dobra, sraczkę, kurwa, miałem, że sikałem dupą, <laughs> za przeproszeniem, i kurwa żygałem, to wtedy, jak poczułem zapach, nawet, nawet tam po roku, czy po dwóch, nie, tych pieczonek, to myślałem, że się, kurwa, zeżygam, nie? I dopiero jakiś czas temu, niedawno, gdzieś tam jakieś dwa, pięć lat do tyłu, spróbowałem na nowo pieczonki, ale byłem wypity wódą i jakoś mi to przeszło, nie? I teraz jem, ale też tak Jakoś to zje i zjem, nie? Ale jakoś to mi tak nie smakuje jak wcześniej, bo ja się wtedy tego nawpierdzielałem tyle i to chyba był jakiś grill, że pamiętam, wtedy byłem łebkiem, ile wtedy miałem? Może jedenaście lat. Tak mi to zasmakowało, tak się tym obżerałem. I to chyba jakiś amator najebany pewnie robił. I kurwa coś tam było niedopieczone i mi coś siadło na żołądzie i miałem masakrę, nie? Jeszcze jak starzy kurde mieli bar kurwa w Sosnowcu. I tam były zawsze kurwa grille, kurde imprezy, takie, takie tam rzeczy. I tam zawsze grillowali, kurde, w sobotę jakieś pieczonki były, czy grill jakiś i... A ja normalnie z bratem śmigałem po osiedlu. Na bar... Typowo tam mieszka... na osiedlu mieszkaliśmy. Kamienica, bo kamienica, ale fa fajne osiedle, nie? I ten, i normalnie był, po jednej stronie były, były dwie strony ulicy. Po jednej stronie był jedna strona, było tam gdzieś dziesięć kamienic, po drugiej stronie dziesięć kamienic, nie? No i też tylko tam był bar, nie? No, no i tak, tak to właśnie się tam biegało się z ziomalami, coś tam się chciało się napić orężady, to się szło do baru i się brało, czy tam chipsa, czy coś. Czy jakiś grill był, czy coś, to przyszliśmy szybko wpierdolić coś i dalej na osiedle biegać, nie? To były kurwa piękne czasy. To były piękne czasy, kurde. No, ale co, tu wracać do tego. Tak, że, że jestem wszystko żerny, wszystko zżerzem. Ale ogólnie mam delikatny żołądek. Jak zjem coś po terminie, to, to zaraz mam srakę, nie? Albo mnie brzuch boli, muszę brać kropelki. O, ja, ja to mam tutaj, nawet powiem wam, że sobie wziąłem. Znaczy moja mi spakowała, bo ja bym pewnie spakował, kurwa, bym miał w dupie, że mnie boli brzuch, bym w chuju miał i bym zrobił to samo, co robię, jakby mnie nie bolał. Bym nie stękał. E, bo mnie, kurwa, boli mnie brzuch, kurwa, i muszę leżeć jak ta stonka, kurde. Normalnie bym puścił ze dwa bąki, kurwa, i bym dalej robił to, co, kurwa, mamy robić, kurde, nie? A bym poszedł się zesrał i chuj, no. Tak to, tak to właśnie wygląda. Trzeba być twardym, nie miętkim, nie? Jak to mówi, mówią stare pokolenia. No. To także tak. No. O, o co ja tam miałem wam mówić? Nie no, pokazałem, w sumie miałem wam pokazać miejscówkę. No to zajebista miejscówka. Nie wiem, czy to będę spał, bo trochę tu wieje, nie? A podobno mają być jakieś wiatry i się boję, żeby mi samochodu gdzieś nie przewróciło, nie? Bo o, ostatnio mi kolega właśnie mówił, wczoraj? Kolega, znaczy no tam jeździ pod tym samym spedytorem, ale jednak pytałem się dzisiaj szefa i to nie jednak nie, nie, nie z naszej yy, firmy, tylko tam mamy jednego spedytora, nie? No ale z innej firmy i ten. I, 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 i właśnie mówił, że, że były takie wiatry gdzieś ostatnio, że normalnie przewróciło, przewróciło samochód, tylko że był pusty, nie? I normalnie tak wiało, gdzieś stanął na jakimś wygwizdowie i tak wiało, że po prostu mu kurde yy, ten Sa- samochód gdzieś mu tam, kurde, majgło, nie? No nie mówił, że, że, że jak otwierał drzwi, tylko że on był załadowany, to normalnie nie mógł ich otworzyć, nie? Tak wiało. A to kupa chłopa, nie? Taki większy, kurde, koleś. To musiało wiać. No jednak no tu, tu, tu jest siedem metrów długości i trzy dwa wysokie, nie? I plandeka. Wszystko, wszystko słychać w ogóle. Ja nawet jak ostatnio spałem w U K spałem przy, przy drodze szybkiego ruchu. Znaczy no, to tam był taki, jak tam w U K są takie wielkie ronda, nie? I tam, i tam do tych wielkich rond jest pięć sześć wjazdów, nie? I, i tam, tam jest chyba do siedemdziesięciu chyba ograniczenie przed wjazdem na rondo jest tak. Jest chyba dziewięćdziesiąt, do stówki tam stówka, potem jest dziewięćdziesiąt i siedemdziesiąt jest tak przed rondem i pięćdziesiąt jest tam przed całym rondem, nie? Tak gdzieś spałem z dwa kilometry obok ronda, to normalnie jak tir przejechał, to normalnie mnie tak bujało. No, no, znaczy może nie aż tak, że, że mnie, ale tak samochodem było bar-, ba-, bardzo dużo było czuć właśnie tego, nie? Tego, tego, tego podmuchu wiatru. To ja się dziwię, że mu, bo pewnie ktoś pomyśli, no jak może przewrócić samochód, tak? Jak u nas w, w górach, jak nieraz pamiętam, jakie wiatry były, a czy dopiero tutaj przy otwartym morzu, jak tu, jak tu albo na wyspach gdzieś, albo, bo nie wiem gdzie tu mówił, ale chyba w Szwecji mówił. No, w Danii, tak, w Danii, co wtedy ten most wielki zamknęli, no, no, no. Tam mi opowiadał tak, no bo mi dwie historie jakieś opowiadał i żebym wam coś, czegoś nie powiedział, jakiegoś farmazonu, bo tam zaraz będziecie pierdolić, kurwa, że ściemniam, nie? No, ale właśnie w Szwecji gdzieś tam most zamknęli, no i gdzieś tam stanęli na jakimś wgizdowie i, i tam gdzieś go majgło. No nawet teraz, bo jest delikatny wiaterek, o zobacz, a ja już normalnie, a ja już czuję normalnie na plandece, że to, że to, że to się rusza. Normalnie. No jest jednak, siła wiatru jest duża, nie? Właśnie nie wiem, czy tutaj zostawać na noc, czy szukać jakiegoś parkingu, czy coś. Bo też, kurde, będzie mi ciężko tu zasnąć, ale chyba sobie odpocznę tutaj. Idę zaraz do kurnika. Muszę soczewki sobie zamówić właśnie, bo ja tak to śmigam w soczewkach. Tak to mam takie okulary moje robocze to są, nie? Robocze szklejone. Tak je zajechałem przy spawaniu, jak byłem spawaczem, że masakra. A to są okulary typowo do szlifierskie, nie? Do szlifowania korekcyjne. Miałem takie swoje, takie te okulary, ale coś tam gdzieś spadały mi tutaj, ten nosek miałem taki śliski i gdzieś tam mi spadły i, i, i się ten raz, drugi, trzeci i się rozwaliły, nie?
Łamało się tam, kurde, ten, ten plasticzek się łamał, gdzieś tam usnąłem na nich parę razy i... I właśnie miałem sobie teraz kupić, ale sobie kupiłem soczewki teraz, bo mi się lepiej, bardzo mi się w soczewkach jeździ lepiej, wygodniej, te kąty oka są jednak le, lepiej się patrzy na to w ogóle wszystko i, i się czyta lepiej i w ogóle dużo lepiej mi się prowadzi, czy tam czyta mi się w chuj lepiej w tych w soczewkach, nie? No, a, a tak to, to lubię chodzić też w okularach, ale okulary tak są na co dzień, nie? Tak sobie po domu, a gdzieś właśnie do pracy, tak jak teraz jestem kierowcą, no to to soczewki lepiej. Raz założyłem soczewki do pracy, kurde, i spawałem takie ten, miałem tak, zespawać dwa takie, jakby takie, jakby to powiedzieć, no jak to się nazywa? No belki takie, takie i jakby, nie? No i musiałem to pierw wyczyścić, znaczy ja tego nie miałem zespawać, tylko miałem to połapać, żeby to było w całości, nie? A tam to, bo ja byłem jakby pierw na stanowisku takiego konstruktora, uczyłem się konstrukcji i tam mogłem czasami gdzieś tam coś spawnąć. No jak tam już szło w miarę spawanie tam jakichś centymetrowych, dwóch centymetrowych odcinków, no to mnie potem dali już na, na stanowisko spawacza, nie? No ale tam pierw się nauczyłem, no i, no, no i tam to po, po, połapałem i zacząłem czyścić, kurde, ten metal, a był taki zajechany, to masakra, nie? Ledwie, ledwie wytrzymałem, kurwa, do końca dniówki, nie? Tego pyłu się najpierdoliło, gdzieś tam coś oko zawsze swędziało. Tak normalnie czuć nieraz, jak się źle założy, to czuć te soczewki, a jak jest w pyle, to już w ogóle jest, kurwa, ogień, nie? Jeszcze to są, kurwa, to nie jest pył taki, kurwa, jakiś kurz czy coś, tylko to są kawałki, kurwa, metalu, nie? To gdzieś tam jak wejdzie, kurwa, w oko, to bez soczewek jest przejebana soczewkami, to już w ogóle, jak gdzieś tam wejdzie pod soczewkę czy koło soczewki, to jest w ogóle już koło soczewki, to już w ogóle gdzieś tam jest przejebane, nie? No. No, a tak to, to, to ten. To co, to git, git, git majonez dzisiaj jest. Mam chyba wolny dzień, nie wiem, dzisiaj już jest za późna godzina, żeby się ładować, to jest piętnasta trzydzieści osiem. Tutaj chyba też nie robią, znaczy zmiany. A tu jest jakieś większe miasto niż ostatnio byłem w Laholm. To takie malutkie miasteczko. Fajne. Tutaj też widzę, że to jest, ale tu jest chyba troszeczkę większe. Mi się zdaje, że to miasto jest trochę większe jednak. No, ale chyba już dzisiaj będę miał chyba fajrant i obstawiam, że jutro chyba albo albo na prom gdzieś do tego, albo coś na wyspy będę wiózł. Bo mi kolega jakiś mówi, że gdzieś jest jakiś, jakiś, że miał dostać jakieś zlecenie, a nie dostał, a znając się pewnie ja dostanę, nie? Ale chuj tam, ja tam mogę każde zlecenie wziąć. Nawet się lepiej jeździ, jak jest coś, coś więcej czegoś tego na pace, to bo się lepiej jeździ wtedy, nie?
Tak na puste ostatnio miałem, najwięcej miałem osiemset kilo na razie ładunek. I te same plastikowe części jakieś, nie? Teraz miałem ładunek sześćdziesiąt dwa na Volvo jakieś. Aha, w ogóle miałem wam mówić, że na tym Volvo, co byłem, to tam w ogóle robią... Ja myślałem, że samochody robią, nie? Volvo, samochody. A to nie robią, to nie robią samochodów Volvo, tylko robią te takie koparki Volvo, takie to są na budowach tam w Ameryce, takie, takie typowo, takie typowo, kurde, takie jakby kamazy, tylko takie, kurde, większe trochę. Tak o półtora raza większe. Że tą ładowność mają, kurde, większą, nie? Zajebiście to wyglądało. Mogłem zrobić fotę, nie? Ale zap- zapomniałem. Ale zresztą byłem zaspany jeszcze, kurde, mówię wam, że wstałem, kurde, poszłem tylko tam, zaniosłem papiery. Do tej recepcji jest taka młoda, młoda, młoda Szwedka była. I ten, i, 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 i mi mówi, że, że mam sobie tam poczekać. Tutaj będzie numer rejestracyjny się wyświetli i, i, i wtedy, wtedy będę mógł jechać. I pokazuje mi mapkę. I gdzie tam dojechać, dała mi mapkę w ogóle i ten. O, może na tej mapce może będzie fota tego, kurde. Ty właśnie, kurde. Tej foty nie ma tego. A nie ma. Nie ma, tu są tylko, że trzeba w kamizelce chodzić i... I ten. No i ten. A tak to, no wie, wiecie mniej więcej jak to wygląda. Fajnie, fajnie te ciężarówki wyglądają. A ciekawe co to za część musiała być. To musiała być jakaś część tłoczona. Ja wstawiam. Tak chyba mi się zdaje, że albo to była regeneracja jakiejś części, albo to sześćdziesiąt dwa kilo ważyło, nie? Sama część, no plus tam pudełko, nie? Tak się zawsze pisze więcej trochę. Bo zawsze są dwie wagi podane. Waga samej części i waga i waga samej samej tej, jak to się nazywa? Waga sam, samej części i waga też tego pudełka całego. To ile takie, no to było drewniane, drewniane pudełko, to ile takie może ważyć? dwadzieścia kilo. To może miałem z osiemdziesiąt kilo, kurde, max. No i tak, jak to się nazywa? Yy, jak to się nazywa? Co, co ja też jeszcze miałem mówić? Yy, co ja to jeszcze właśnie miałem mówić? No, że te fajne są te, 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 te Volva, nie? A to typowo gdzieś na budowę do jakiejś kopalni piachu, czy tam do czego, takie wielkie opony mają, kurde, to trzy razy, trzy, cztery razy większe niż, niż od zwykłego Kamaza tak zwanego, nie? Nie wiem jak teraz Scania, teraz dużo Scania jeździ, a dawniej Kamazy były, nie? A dawniej były Kamazy.
To patrz na niebo, nie? Bo tak zapierdziela, że jest czyste niebo. Ale tak chmury zapierdzielają. Widzicie? Czy nie? To słabo widać na tym. Dobra. Yy, kończę na dzisiaj. Idę sobie odpoczywać, zaszukać soczewek i idę w kimę. I no, i do, i do zobaczyska.